Witam Was bardzo serdecznie z tej strony Miniu z portalu P T F O kropka P L, a dziś nadeszła ta wiekopomna chwila i w końcu rozwiążemy sobie, choć nie do końca, konkurs związany z wyborem dowódców do plutonów na poszczególne platformy. Jeżeli śledzicie P T F O kropka P L nie od dziś, to wiecie, że nasz główny pluton na Battlelogu już dawno się zapełnił, kilkadziesiąt osób czeka w kolejce, więc postanowiłem stworzyć plutony na oddzielne platformy, a do tego potrzebni mi są oczywiście dowódcy, tacy zaufani ludzie, którzy będą potrafili to ogarnąć i ładnie poprowadzić. Ogłosiłem więc konkurs. W pierwszym etapie zgłosiło się bardzo dużo osób, kilkadziesiąt. Potrzebny więc był etap drugi, taka druga eliminacja i w tym momencie udało mi się wyłonić zwycięzców, ale tylko na trzy platformy. I może was to dziwić, że mówię tylko, ponieważ tak planowałem, że będzie P C, P S ogólnie, trójka i czwórka i Xbox ogólnie trzysta sześćdziesiąt i Xbox One, ale ponieważ zgłoszeń było tak dużo na PlayStation trzy, postanowiłem stworzyć indywidualne plutony właśnie dla P S trzy i P S cztery oraz P C, a na Xboxa w tym momencie żadnego plutonu nie będzie. Dlaczego? Dlatego, że zgłoszeń dostałem tylko kilka i były one niestety bardzo słabej jakości. Żadne z nich nie spełniało nawet warunków, kryteriów tego drugiego etapu i nie mógłbym z czystym sumieniem komuś takiemu powierzyć stworzenie plutonu, skoro te osoby, które właśnie przedstawiały swoje kandydatury na pozostałe platformy, tak się wykazały, to byłoby po prostu niesprawiedliwe wobec nich. Tak więc mobilizacja dla graczy z platformy Xbox One i Xbox trzysta sześćdziesiąt. Jeżeli chcecie, abyśmy stworzyli Pluton P T F O właśnie dla waszej platformy i chcecie być założycielem lub dowódcą takiego plutonu, no to w dalszym ciągu możecie przesyłać swoje zgłoszenia na adres kontakt małpa p t f o kropka p l zgodnie z wymaganiami, które pozostawię w opisie. A teraz przejdźmy już do ogłoszenia, mm, zwycięzców, do tej uroczystej chwili mianowania założycieli i dowódców poszczególnych plutonów i zacznijmy może od P C. Założycielem plutonu zostaje, tak jak się pewnie wielu spodziewało, Yoshimoro. On przysłał po prostu rewelacyjne zgłoszenie, które jakby je wydrukować zajęłoby pewnie z pięć kartek, spędził widać na tym mnóstwo czasu, ma dobre poczucie humoru, mnóstwo się udziela do tej pory na Plutonie P T F O, także on zostaje właśnie założycielem. Pierwszym dowódcą i drugim dowódcą zostają Jastus oraz pan Krajtek. Oni będą wspomagać Yoshimoro i to jest właśnie trójka, która będzie kierować Plutonem P C. Jeżeli chodzi o Pluton PlayStation cztery, no to ja pozostaję jego założycielem, a dwoma dowódcami, którzy będą mnie wspomagać, będą Levenhart jeden dwa trzy oraz Rolex M. Jeżeli chodzi o platformę PlayStation trzy, czego na początku nie planowałem, tak jak mówiłem, ale miałem bardzo dużo zgłoszeń z trójki oraz w samym Plutonie P T F O kropka p l w tej chwili jest dużo graczy z PlayStation trzy, więc czego nie mieliby mieć swojego plutonu, a więc założycielem, głównym liderem tego plutonu będzie A G B osiem sześć podkreślenie G T, niezbyt łatwa nazwa, nie wiem co autor miał na myśli, może nam się pochwali przy okazji właśnie co też ta tajemnicza nazwa oznacza. A dowódcami, którzy będą go wspomagać, będzie Czarny Murzynek, co za słodka nazwa, oraz Turek dwa trzy osiem osiem. Wszystkim zwycięzcom gratuluję, dziękuję serdecznie za udział w konkursie, dziękuję Wam za wspaniałe podania i muszę powiedzieć, że byłem naprawdę mile zaskoczony tym, jak poważnie podeszliście do tematu, jak elegancko się przygotowaliście. Niektóre z Waszych pomysłów na pewno znajdą odzwierciedlenie na kanale, ponieważ tak jak pamiętacie, każdy miał przysłać po trzy pomysły, jak rozwijać P T F O kropka P L. Na pewno część z nich wykorzystamy. Przypominam także graczom z platformy Xboxa jeszcze raz, jeżeli ktoś chce zostać dowódcą Plutonu właśnie na swoją platformę Xbox trzysta sześćdziesiąt lub Xbox One, nadal ma na to szansę. Tak jak wspominałem, czekamy na wasze zgłoszenia pod adresem kontakt małpa p t f o kropka p l. No a wszystkich was, moi drodzy, proszę, abyście już zaczęli przechodzić do plutonów odpowiednich waszej platformie. Jeżeli ktoś ma kilka kont na kilku platformach, to proszę, aby dołączył do tego plutonu, który jest jego główną platformą, na której gra najwięcej, ponieważ chcielibyśmy nie blokować miejsc dla pozostałych graczy. Tak więc, moi drodzy, w opisie filmu oczywiście znajdziecie linki do poszczególnych plutonów na odpowiednie platformy. Przenosimy się, a ja w tym plutonie głównym za jakiś tydzień zacznę robić porządki, także jeżeli znajdzie się tam ktoś jeszcze właśnie nie z platformy P S cztery, to niestety zostanie z plutonu wyrzucony, aby zrobić miejsce dla graczy właśnie z platformy PlayStation cztery. Mam nadzieję, że nikt się nie obrazi, tylko czym prędzej odnajdzie pluton dla swojej platformy. A co do graczy Xboxowych, oczywiście nie skażemy ich na banicję i na razie proponuję, żeby wszyscy z Xboxa One zostali w Plutonie dla PlayStation cztery, a wszyscy z Xboxa trzysta sześćdziesiąt przenieśli się do Plutonu P S trzy. W ten sposób, moi drodzy, powoli kończymy sobie ten główny temat naszego dzisiejszego odcinka. Jeszcze kilka słów o tym nowym cyklu, którego jesteście tak ciekawi. Próbujecie zgadnąć, co to będzie, ale na razie chyba nikomu się nie udało, tym bardziej, że cykl będzie taki troszkę zagmatwany. Tak więc mam nadzieję, że jeszcze wzmogło to waszą ciekawość. Przenosimy się powoli na pole bitwy. Polecam wam obejrzeć klanóweczkę do końca, ponieważ jak zwykle zacięta. Ja tymczasem będę się odmeldowywał, oddaję głos na pole bitwy i do usłyszenia następnym razem z tej strony Miniu z P T F O kropka P L. Widziałem, widziałem, widziałem.
Biega.
Widziałeś go?
Leży.
Ekstra. Dobra, to tyle.
Tak.
Ja już biegnę na B.
B C, B C, B C.
Dawać na B.
Słuchajcie, ja sobie na B postawię w dżungli Tuksa i ja będę sobie kampił cały czas tą dżunglę tylko, nie?
Ja, ja się tu
Żeby nam od dżungli nie wchodzili.
Dobra.
Albo na dach sobie w ogóle wejdę.
Kontenery! Kontener róg B.
pojadę kładem na alfę, bo spróbuję.
Ej, zajebiście przeżył R P G. Dobra, na moim trupie jeden gość.
Czołg w bramie.
Lufy, lufy.
O, uwaga, wchodzą od dżungli na B.
Cały czas są przy dżungli, cały czas są przy dżungli. Dobra, Schabik, ja daję na tobie i ciśniemy tą alfę.
Znowu coś mi trafia, kurde.
Wyskakuj, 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 wyskakuj.
Już wyskoczyłem, wyskoczyłem. Widziałem, że wylądowałeś jak...
Uważaj, bo tu od tej, od tej dżungli mogą nam wchodzić. Idą, o, e, uwaga, idą, idą, idą od y, C.
E, z lasku, z lasku, z lasku.
O chuj, budynek się wali.
Oj, no właśnie się złożyłem razem z nim.
Zginąłem w akcji.
Kto biegnie na alfę?
Ich czołg wjechał, ich czołg wjechał właśnie na to, na, na tą alfę.
Ja biegnę.
Przed tobą gdzieś tam.
Na alfie jest ich czołg.
Ich czołg?
Nie widzę nikogo.
E, jest nasz czołg, ja biorę czołg.
Dobra, a zaspotujcie ten czołg.
Jest zaspotowany. Ja
Mm, tracimy D.
Dobra, widzę go już.
mam C cztery, tylko nie wiem, czy uda mi się go jebnąć, kurwa.
Tracimy D, chłopaki.
Dostałem dwóch w wagonie, na moim ciele wysiedli, Wizon, pizgaj w te wagony.
Czekaj, bo mam czołga na...
Wysadzony czołg.
E, on pff, oczywiście dostał hitmarkera, ale przeżył ten strzał.
W wagonie, siedzi w wagonie.
Tak, tak, oni się zamknęli, wiesz?
Stój, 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 za nami, za nami,
Za wami,
Widzę, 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 widzę.
on tu przyjedzie, strzelam.
za wami. Za wami jest.
Ekstra.
Wysiądź tam na chwilę.
Schabik, weź wysiądź i czyść te wagony, bo tu po prostu zaraz będzie rzeźnia.
Dobra.
E, wuju, e, uwaga, o...
Jest czujka.
E, w tym wagonie siedzą.
Ty, no kto to do mnie trafia tej?
Przeżył? Schabik.
Siedzi, tak, tak, bo, bo siedzi po przeciwnej, przeżył, on żyje.
Dwóch tam jest, dwóch, ja leżę. Dwóch od strony naszej bazy.
O.
Patrz, oni to przeżyli. Oni przeży przeżywają strzał z takiego, <laughs> kurwa, kąta w, prosto w ten, ale oni są, ledwo żyją.
Pozamykali się.
Otwórzcie mi tylko te drzwi, ja ich powystrzelam.
Nie rozumiem tego tej.
Jednego zabiłem, ale Delta dalej nie schodzi.
Granat zapalający poszedł.
A, mam gościa na
Po prawej miniu.
To jest jakaś
dupie!
Jest
kurwa, kurwa.
Dupie masz.
jeszcze jeden, Miniu, na moim ciele, jeszcze jeden jest.
Ja się muszę wycofać z D, bo miałem gościa na dupie.
trzydzieści pięć życia mu zostało, położył się w tym wagonie.
Jeden leży.
Wuju, uwaga, technik, technik biegnie do ciebie.
W wagonie, tak? Kurwa, dwóch, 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 dwóch.
Dwóch już jest, dwóch jest za wagonami.
Za tym samym cały czas. To jest masakra, kurwa.
Uważaj, Miniu, mamy tu dwóch, jeden jest technikiem.
Ty, ale ich w ogóle nie trafiam.
No, staram się.
Jeden ma M B C low.
Ale jaja, przecież oni są na zewnątrz, prawda?
Nie, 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 nie.
Nie, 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 oni są w środku, cały czas w wagonach siedzą. Ot otwórz mi ten wagon, wujo.
A, widzisz, bo ja widzę, jakby byli na zewnątrz, nie?
No otworzyłem właśnie, kurwa, i dostałem zaś.
Ej, mam hitmarkery, ale kurde, no nie, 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 nie chcą zginąć, no.
Dobra, jeden leży. Jeden leży ładnie.
Dobra, jednego zabiłem na pewno.
E, dobra, przejmuję to, przejmuję to.
Ej, ktoś mnie co chwilę trafia za siedem procent.
Tak, na, nareszcie się przyjmuje, kurwa.
Oni chyba uciekli z Berna.
Ja pojadę kładem na alfę już.
Aj, kładą mnie, kładą mnie, kładą mnie, kurde.
Z tyłu, z tyłu, z tyłu, kurwa!
Wiem, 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 ale zdążyłem chyba uciec, wiesz?
O, wkładam. Ale dwóch, dwóch już leży, spoko.
Dobra, palimy to w końcu.
Z budynku, kurwa, wyszedł. To jest niemożliwe, że on tam, kurwa, nie ma nic. Ja to sprawdzę to.
Jest, jest następny.
Je, jest tam resp, dwóch.
Dwóch, dwóch na dupie, panowie.
Czterech!
Ej, przy, przejąłeś mój strzał, przejąłeś mój strzał, wuju, na dupę, <laughs> który leciał prosto w gościa.
Dwóch jeszcze tu jest, jest, kurwa, leżą.
Dobra, chyba tyle.
No ja mam twardą dupę, kurwa.
Spoko.
Co leci? Nasze śmigło?
Flaga nie schodzi, flaga...
Nasze, dobra.
Schodzi, schodzi.
Ty, czołg, czołg, czołg wjechał, czołg wjechał, czołg mamy na delcie.
Czołg, czołg!
O kurde. Weź, weź schabik go wypierdol, bo ja zaraz
Aktywną włączył.
Dostanie dwa razy.
zginę. Ej, co się dzieje dzisiaj z tym czołgiem? Ja nie jestem w stanie...
Dostał dwa razy.
Ej, jak się wycofuję, to czołg mi po prostu staje w miejscu i zaczyna się kręcić.
Dawaj go, Wizol.
Już. Niech się przeładuje.
Wyjebał mnie. Czołg jest e, na jednego na dwa strzały od ciebie.
Tracimy deltę.
Stoi w miejscu, bo jest ciężko dziabnięty.
E, e, dobra, dostał ode mnie jeszcze jednego er pe gie. Kurde.
Wysiadł, leży. Można by go naprawić, tylko ja nie mam czym.
O, oni go zostawili, nie niszcz! Aj, kurde! Oni go zostawili. Gościu uciekł, uciekł za kontener, ten, ten, który był w czołgu.
Rozjebany, rozjebany. Flagi, flagi, chłopaki, flagi.
Jeden dostał.
Ten, co, co wysiadł, to ja go
Dobra.
Panowie, dojeżdżają nas.
zabiję.
E, B C, B C jedziemy do pomocy.
Spokojnie, spokojnie, spokojnie. Ja jadę B.
Za dużo czasu tu straciliśmy teraz, kurwa.
Ej, słuchajcie, ja co chwilę, co jakiś czas dostaję za siedem procent. Nie wiem skąd.
A może, może o dach uderzasz?
Nie, stoję w miejscu. Co chwilę dostaję za siedem procent.
Co tam z tym B M? Nie schodzi flaga, musi być gęsto w chuj.
Jest dwóch, dwóch, dwóch na dole jest.
Są na dole. Od dżungli, od dżungli idą.
Tam śmigło chyba jest.
Na moim ciele trzech. Schody, schody czołgi siedzą.
A są na dole, tak?
Schody czołgi siedzą.
Znowu dostałem.
Ja myślę, że ty, wiesz co?
O, i teraz za osiemdziesiąt pięć.
Może ty zahaczasz o dach. Zahaczasz o dach, Wizol. Zahaczasz o dach, sam sobie strzelasz w dach i, i się uszkadzasz, wiesz?
Cofnij się.
Słuchajcie, ja jadę na Alfy, bo, bo się bieda jakaś zaczyna tutaj.
Już kumam, kumam.
Ja lecę, ja lecę śmigłem na Alfę. Na Alfie dwóch gości widzę. Wizol, przypierdol!
Jadę w ten, wkłada, bo tam widzę ich.
No.
Jeden dostał lekko. I są w tym samym miejscu cały czas, Miniu. Tam gdzie ten kład się respi.
Wiem, pode mną, pode mną stoją. Ale gość laguje, ja pierniczę.
I teraz pod tobą.
Dobra, mam go, mam, mam jednego.
Czołg mi wjeżdża.
Jeszcze jest tam gdzie kład.
Czołg, czołg wjeżdża, zaraz się zaznaczę czołg. Jest na alfie czołg. Zaznaczony, zaznaczony.
Dobra.
On stoi w miejscu. Będzie wjeżdżał na alfę.
Widzę, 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 czekaj.
Nie, jedzie na plac brama, plac brama, plac brama, ucieka.
A, teraz się ruszył. Dobra, dobra, ja poczekam, ja poczekam aż wstanie, bo za szkoda tych. No stań, no jo.
Kurwa mać.
Dobra, ja, ja, ja spalam sam to alfę.
Ja jadę czołgiem od Delty.
Dobra, dobra, dobra.
Wizol, pomogę ci z tym czołgiem przy B.
Dostał. Dwa razy.
Elegancko, spalam. Dobra, już nie spalam tej alfy.
Już go nie widzę, nie widzę.
Czołg jest tam przy Alfie gdzieś.
Wraca szosa!
Czołg, czołg! Ale mi uciekł przed tym.
Ale bydlak.
Czołg strzała dostał ode mnie. Czołg wjeżdża plac brama znowu.
Dobra, ale przeładuj, dobra.
Aktywno włączył, aktywno włączył. Po aktywnej, wal go Wizol.
O.
Dostał ode mnie jedną strzała.
Prawo nasze.
Dostał kolejnego. Wizol, goń, goń go, bo on mnie wyjebie. Nie ma czołgu.
Dobra.
Chłopaki, jak dacie radę i ktoś będzie mógł, to niech się na mnie zrespi, bo ja tu cały czas siedzę na górze, ale jest ich przynaj przynajmniej jeden, jest pode mną.
Jest. Nie sięgam go.
Zaznaczony jest.
Jest po twojej prawej, z ukosa.
Do brawo biega dwóch. Od Charlie.
On ledwo żyje. Widzę, jakbyś mu raz tylko przypierdolił, to już by nie było co zbierać. Pode mną jest,
Odwróć się.
Miniu na tobie.
pode mną jest, pode mną jest, pod nami jest, uważaj.
Jestem.
Ale ten budynek jest zawalony?
Kładem, kładem, kładem tam objeżdżał.
Jest to na piętrze jest? Nie. Jeden leży, jeszcze jeden jest, kurwa.
Kład jedzie. Nie ma go.
Podniesie się.
Mam tego kłada, mam tego kłada.
Chciał mi... Ja go, ja go wyjąłem, bo on dżihad chciał strzelić.
Dobra.
Oni, oni się podnoszą jeszcze, oni się podnoszą yy, pod nami.
Miniu na tobie.
Mam jeszcze jednego.
Ja nie sięgam tam, miniu.
Spoko, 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 dajemy radę tutaj. Na razie to spalamy.
Mogę tylko w bazową walić.
Chyba jeden został, wiesz? Szkoda twoich strzałów nawet. Zajmij się B C.
Wizol, C od pociągów wchodzą. Masowo.
Pod nami jest
Na pierwsze.
Przestały wchodzić.
Alech, pod nami jest wujo.
Jeden dostał.
Uciekaj tym czołgiem.
Jeep.
Uciekaj tym czołgiem. Tam mina jakaś była.
A, bo ładunki z dachu zrzucają. Ja jadę na B, tam zobaczę, co się dzieje.
Dostałem, że kurwa.
Skąd?
No to mów, że są na dachu.
Wiesz co? W rogu jest przy tej takiej kurwa, przy budyneczku małym z
Nie wiem, ale ja tego nie wiem.
Dobra, zawalili już budynek, tak?
tyłu.
Czekałem tylko na to, ale dobra. Długo ich to przytrzymaliśmy.
Na Charlie prawej.
Na Charlie się respię.
Dajcie to B do pomocy.
Mhm. Ja na tobie, Schabik.
Ciśnij alfę, ciśnij alfę, Schabik. Ciśnij alfę. Ciśnij alfę, tam, tam się nie będą spodziewać nawet tego.
Dajcie alfę, dokładnie.
Uważaj tylko na miny, ale nic tu nie widzę na razie.
Dajcie alfę, dokładnie.
Jakby co, to ja mam spawarkę, ty zostajesz ten.
Kurwa, zawsze na, na plecy.
Czołg, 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 czołg jedzie, czołg jedzie.
Widzę, widzę, dobra, ja wyskakuję.
Wizol, dawaj, wciągnę ci ten czołg na alfę.
Ja wyskakuję, ja, mu, ja go obejdę i strzelę mu w dupę, wiesz? On nie wie, że ja wyskoczyłem.
Dostanie.
Wizol ma strzała na niego?
Jak?
Tak, dostał dwa razy. Tylko za szybko jedzie, także wiesz.
Próbuję go przeczwórkować.
Ode mnie też dostał. Wyjebił mnie.
Ode mnie też dostał.
Nie, nie wyjebię się.
Tyle, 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 ekstra.
Wyjebił. Gość siedzi w budynku, Miniu.
Dobij, do, dobra, jest po...
Yy, w budynku od głównej ścieżki jeden, przy fladze jest.
Dostał.
po czołgu.
A, i jeszcze jeden.
Dostał.
Miniu na... Przy fladze masz gościa jeszcze. Kurwa, Don Pablo.
Widzę. Dostał.
Obiega budynek. Leży ładnie.
Ekstra, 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 ekstra.
Miniu, na tobie, na tobie jestem.
Dajecie, dajecie, dajecie na mnie.
Poczekaj, postawię tuksa tam od lasu, bo oni stamtąd
Na tobie.
Dobra.
będą wychodzić, nie?
Mhm, mhm.
Dobra, jestem.
Coś jedzie, coś jedzie. Yy, jeep, jeep jedzie.
M R A P. Mhm. Dobra, nie ma go, ekstra.
Nie ma.
Jednak tęcza robi robotę. Yy, i, yy, twój taks, twój, twój taks.
Jeszcze jeden jest przy fladze.
Obiega z tyłu. Ale headglitch.
Mnie nie ma, mnie nie ma, panowie, jak coś, nie?
Wyjął mnie, mnie też wyjął.
Jest, jest.
Jestem, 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 dawajcie na mnie.
Kurwa imię, no możliwe to jest.
Ja się, ja się wycofam z flagi, wycofam się z flagi.
No.
Poczekam na was.
Patrz mapę, patrz mapę. Bo on w naszą stronę biegnie.
Jest tam jeszcze biega.
Okej, ja obiegam go od tyłu. Dobra, zamykamy ich, chłopaki, zamykamy. Ja osłaniam stronę taksa.
Kład, kład, słyszę kład.
Biega, leży, leży, leży.
Taksa. Od taksa czysto. Śmigło.
Co tu ma?
Emiga, kurwa, jakby tam...
A to nasze.
Nasze, nasze.
Uwaga, jeep, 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 jeep wjechał.
Jeep, jeep, jeep.
Wysiadł gość z tego jeepa, wysiadł z tego jeepa.
Jeden gościu, widzę, widzę, ja idę na, mu na plecy.
Nie ma go.
Ładnie.
Ekstra. Słuchajcie, ja się może wrócę na B C pomóc.
Brawo, Charlie.
A wy tu zostańcie, ok?
Czołg jedzie.
Czołg.
O, dobrze, dobrze, poczekam.
To ja sobie zaminuję kłada i ja im dżihad jedny.
Za daleko. Wyszedł, wyszedł z czołgu chyba, co? Nie.
Nie, jest czołg. Tylko ja się zablokowałem w gruzach.
Wjeżdża. <laughs> Uwaga, stoi, stoi, wjeżdża powolutku pod flagę. Jest przy fladze.
Dostał strzała, dostał strzała ode mnie.
Stoi na fladze.
Mhm.
Uciekł, kurwa.
Delta schodzi.
Dostał, zniszczony. Dobra, tyle, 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 ekstra.
Został rozjebany.
Wracajcie na flagę. Dobra, ja ją przyjmuję, jestem tu sam, także jest spokój. Okej, ciśnijcie to B C, ja, ja przytrzymam tu alfę.
No jak to jest możliwe,
Jadą mi M-rapem, Wizol, przygotuj się.
Pomocy na delcie.
kurwa.
M-rapa masz oznaczonego, wyskoczył mi z M-rapa.
Jednego gościa mam na delcie.
Dobra, mam go. Mam, alfa czysta.
Gdzie go masz?
Alfa czysta.
Dobra, dobra. Na B tam, na C dużo jest ludzi.
Padł na tobie.
Wiesz co, nie mam pojęcia.
Delta.
Jednego gościa gdzieś mamy, tylko nie wiem gdzie.
Ja sobie wsiadam do ich M-rapa, żeby oni nie mieli tego M-rapa na bazie. Nie będą mogli mi wjechać.
Też nie wiem gdzie.
A jest, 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 jest.
Ruszył się, patrz, od...
O, je, o kładzie mnie chyba. Położył mnie. Jest, yy, wchodzi, wchodzi na platformę.
Kurwa mać!
Yy, Wizol, wal na platformę, dwóch kolesi masz.
siedem procent.
Za wagonami, za wagonami są.
Poszły.
Napierdala idę na ślepo.
No, ja na alfie na razie mam cisza, spokój, także...
Nic tam nie trafią na tej delcie, pochowali się.
Nie wiem, czy cisnąć brawo. Schabik, jak to oceniasz?
Przejmujemy to.
Jesteście na D?
Jednego gościa mamy.
Wy jesteście na D? Dobra, weźcie to D, spoko.
Ciśnij, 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 ciśnij.
Nie, ja poczekam na alfie sobie. Jak jesteście na D, to ja czekam na alfie.
Pod daszkiem.
Dobra, leży.
Czołg mi, czołg mi wjeżdża.
Delta się robi.
Zaznaczony masz czołg, Wizol.
Wizol, czołg na Alfie.
Dobra.
Raz dostał.
Nie ma czołgu.
Ekstra. Ale nie przejmuję tego, wysiadł mi.
Kogoś zabiłem, więc...
Wuju, przesuwamy się B C.
Jednego gościa mam, jednego gościa tu mam.
Lecę, lecę.
Jak tu opanujemy, to się na Alfę przesuniemy.
Dwóch, aj! Na plecy mi weszli. Dobra, stracimy to, stracimy tą alfę. Dwóch jest na alfie. W gruzach na moim trupie. Możesz walić w mojego trupa. No już, po, już się porozbiegali, także ciężko coś będzie. Dobra, ja daję na...
Ale coś tam usnąłem.
Ja daję na tobie, wujo, i jedziemy to C.
Tak, bo ja tu mam dwóch, dwóch gości przynajmniej gdzieś się kręci. Jeden leży.
Jeden leży.
Kurwa.
Palimy to.
Dobra, ja idę na prasy. Ej, idą nam od tyłu, od tyłu nam idą.
Ja zostanę między maszynami.
Od D i od czoł- od pociągów.
Wiel...
Kurwa, od pociągów dostałem.
Dobra. Tył jest czysty, ale od pociągów jeszcze wchodzą chyba. Jak tam Schabik od pociągów to wygląda?
Nikogo nie widzę. Dawajcie nam, dawajcie nam. No właśnie obcinam, jest spokój niby, nie?
Jesteśmy, jesteśmy, okej, jest dobrze. Yy, Schabik, wracaj się na
Te nasze, delta,
Lecę na B, bo
D.
delta schodzi.
Ja lecę na D. Oni są na dachu, oni są na dachu.
zatrzymałem to, jestem sam, zatrzymałem.
Dobra, ja jeszcze wyczyszczę dach C, Schabik, a ty leć już na D.
Masz dwóch. Dwóch na delcie.
Kurwa. Przynajmniej z dwóch mam, tak wiem, widzę.
Jeden na delcie.
Jest za pociągami.
Wal, wal na flagę. Leży.
Już, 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 już.
Dwóch, dwóch, dwóch na platformie, dwóch przy fladze, dwóch, przy, na moim ciele trzech, na moim ciele trzech masz.
Przeładuję.
Biegną na pociągi, pod flagą są, wszyscy siedzą i pięknie jak poszli we trzech. Widziałem to na killcamie, mistrzostwo świata.
Mm, ślicznie to było.
Schabik, ja biorę ich śmigło yy, i dawaj na mnie i lecimy na alfę.
<laughs> Ale chłop. Ja jestem na, ja na deltę wjeżdżam.
Ja jadę kładem na alfę.
Ty, bo ta delta jest do wzięcia, tu nikogo nie ma.
To jeszcze deltę.
No to bierz tą deltę, ja lecę na alfę.
Ja jadę kładem na alfę.
Ja lecę na alfę. Aj, ktoś tu jest na alfie, bo nie przyjmuję tego sam. Czołg jedzie.
Ja już jestem też.
Czołg jedzie.
Nie widzę go.
Zaraz ci go zaznaczę. Na razie go słyszę. Jest zaznaczony.
Jest na mapie.
Widzę. Kurwa, za daleko jest.
Dostał strzała ode mnie. Ekstra, ekstra, ekstra Wizol. Pięknie, pięknie.
Zdech.
To jest klasa.
Witol, wyjeb czołg na delcie, to jest nasz czołg.
A gdzie on jest? Ja go nie widzę.
Aj, dostaję skądś. Ej, wbiega do, do ruin, przy których jesteś, Wizol.
Miniu, ja się schowam, spróbuję się schować.
Ej, nie Wizol, tylko wujo.
Czają się na mnie. No niech podjedzie, tam są slamy.
Dawaj na mnie.
No, jestem.
Ja się schowałem, wiesz?
Okej, ja wiem, gdzie on jest. On jest tutaj zaraz ko koło mnie. Tylko oczywiście nie mogę... Dobra, mam go.
Kurwa, leżę. Jeszcze jeden jest. Dwóch.
A!
Jeden tam leży, uważaj.
No, nie, nie widziałem go.
Wjechał na, na B.
Kurwa, syn. Kurwa, trzy flagi mają, cztery będą mieli.
Kuźwa, czołg na B, wie, znaczy na C wjechał do budynku i to jest nasz czołg, co mi zajebali.
No.
Ale to zjebałem.
E, dobra, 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 dobra. My już tu jesteśmy. Spoko, spoko, spoko. Lećcie na D, lećcie na D, ja się zajmę czołgiem.
Delta.
Dostał strzałkę w dupę.
Kurwa, niech wyjedzie, jak mu zajebie.
On na sto procent nie wyjedzie, bo on wie, że mamy tą tęczę.
Mhm.
Dostał dwa razy w dupę. On jest, on jest słaby.
Ale minimalnie brakuje, żeby wyjechał. On stoi w miejscu.
Słuchaj, no on cały czas stoi, ale on jest ciężko uszkodzony. Tam wystarczy go pyknąć. Dosłownie. Mnie wywalili na tym C.
Dostał chyba. Nie, jeszcze nie.
Słuchajcie, na delcie siedzą w pociągach. Ej, cofnijcie się na deltę.
Kurwa, dwanaście procent mu zostawiłem. No jak mnie to
Dobra, niech nasi wezmą B. E, słuchajcie.
się zamykają w tych wagonach, wiesz?
E, B jest, D jest ciężej wziąć przez te wagony niż T, niż alfę. Ja proponuję, jesteśmy, lećmy na alfę. E, masz C cztery, Schabik?
Dawaj, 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 dawaj.
Jest, jestem.
Czołg, czołg przy C.
Właśnie, masz C cztery?
Mam. Mam.
Skacz, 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 skacz.
Ja mam też.
Dobra, bierzemy to wujo. Mhm. Ale nas dziabnął ładnie.
Leżę od tego kurwa, co strzelał w ciebie. On przy, przy fladze jest samej.
No ja dostałem, ja dostałem. On nas, wiesz, zabity w akcji mam, nie?
Wizol wchodzą na C od pociągów.
Tak, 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 pozaznaczałem tam i mocno ostrzelałem, jednego dostał.
Mi, miniu na tobie.
Co z tą alfą?
Alfa nic, rozwalili nam czołg, także, znaczy śmigło, także...
Wracam się na deltę.
Tak, ja też się wracam na deltę. Dobra, czołgu nie ma, ekstra, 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 w końcu schabik.
Nie ma tego czołgu, wyjebałem go.
Naprawiłeś swój błąd, jednym słowem.
Postawiłem sobie za punkt honoru, kurwa.
No.
Tego rozjebie.
Yy, bierzemy to D, bierzemy to D, elegancko, elegancko.
Robi się, robi się delta spokojnie, wystarczy na sto ludzi.
Yy, plecy, plecy, plecy!
Dostaję skądś. Kurwa, nie wiem skąd. A tu z wagonu, kurwa. Z wagonu przy M R A P-ie co, co stoi.
Tak. Tak, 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 dostał tam zapalający, oczywiście nic mu nie robi ten zapalający, ale dobra.
Mam nic na ten czołg. Ej, wuju, daj nam ich wysadzić czołg na B.
Już. Jestem.
Mm. Na moim, ten, biegnie do magazynu.
O kurwa, o kurwa, aleś mnie wjebał.
Dobra, wystarczy przytrzymać
Dzięki.
Ty, ten czołg się zawiesił.
to C B. B C, B C, yy, maszyny, maszyny.
Wysadzony.
Pięknie.
Maszyny, maszyny, maszyny. Gdzie nasi są na tym C? Yy, na C jest ich cała, cały zespół chyba.
Ja nie wiem. C na, pod flagą trzech. Trzech pod flagą na C.
Więcej tam jest, więcej tam. Na C jest ich cała drużyna, cały, cały zespół chyba.
Między maszynami dwóch przynajmniej.
Dobra, ja biorę śmigło i lecę na alfę. Pięć tiketów, panowie. Wystarczy ich na, na ten, nastukać.
Dawaj, ja, ja na delcie wyskoczę sobie.
Nie, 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 lećmy we dwóch na alfę. Lećmy na dwóch na alfę, bo oni spanikują, zaczną wycofywać ludzi, może nasi C przejmą. Dobra, biorą nasi C.
Ja też wyskoczyłem.
Biorą nasi C.
Mamy w wagonach na delcie.
Dobra.
O, już weszło.
O.